Witajcie przyjaciele Wilczka. To ja, Wolf Hunter. A to nowa seria na moim kanale Wilcze Góry, w których mam zamiar opowiadać Wam o moich górach, tych zdobytych, jak i tych, które dopiero czekają na moją wilczą łapę. Zapraszam! Au! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was na Pogórze Kaczawskie, do słynnej krainy wygasłych wulkanów, żeby poznać jednego z nich. Zapraszam na Górzec. Au! Na początek kilka informacji stricte geograficznych. Górzec to niewielki pagórek mierzący czterysta czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza. Leży w południowo-zachodniej części Polski, na Dolnym Śląsku, w północnej części Pogórza Kaczawskiego, na zachód od miejscowości Jawor. Górzec, podobnie jak inne wierzchołki w okolicy, zbudowany jest ze skał wulkanicznych. Są to przede wszystkim słupy bazaltowe, które można spotkać na wierzchołku wzniesienia. Góra porośnięta jest lasem mieszanym, w której dominują świerki i buki. Zaś w runie leśnym można spotkać rzadko rosnące rośliny, takie jak paprotka zwyczajna czy goryczuszka polna. Przyjrzyjmy się teraz nieco historii Górzca, a jest ona bardzo ciekawa. Według badań jest możliwe, że na Górzcu, podobnie jak na Ślęży, panował kult pogański. W średniowieczu górę porastał gęsty las będący własnością książąt. W trzynastym wieku na jej szczycie Henryk Brodaty prawdopodobnie założył gródek albo zamek. Od połowy trzynastego wieku mnisi las porastający Górzec przeszedł w ręce cystersów z Lubiąża. Na ruinach średniowiecznej budowli w siedemnastym wieku wzniesiono kaplicę pielgrzymkową, czyniąc z Górzca miejsce kultu religijnego. W osiemnastym wieku wytyczono drogę kalwaryjską z Męcinki na szczyt góry. Wzdłuż niej powstała kalwaria z czternastoma kapliczkami, które do dziś stanowią niezwykłą pamiątkę z przeszłości. Choć Górzec znany jest głównie z religii, pielgrzymek, kapliczek i drogi kalwaryjskiej, to także przez o-, krótki okres wydobywano również rudę żelaza. Nie były to zbyt duże złoża, więc szybko zaniechano przemysłu górniczego. Jedyną pamiątką po tamtym okresie jest tak zwana sztolnia Rudolf na północnych zboczach wzgórza, którą można zresztą zobaczyć, idąc od strony Męcinki na wierzchołek. A jak już jesteśmy przy turystyce, to nie wiem, czy wiecie, ale na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku znajdowało się tu nawet schronisko turystyczne. No niestety, nie przetrwało do naszych czasów, ale jeżeli się wybieracie w tamtym rejonie i chcecie zdobyć Górzec, możecie skorzystać z kilku szlaków turystycznych. Między innymi znakowany na czerwono tak zwany szlak brzeźny, który prowadzi przez cały wschodni kraniec Pogórza Kaczawskiego. Możecie skorzystać z pobliskiej wiaty turystycznej, a także przejść się malowniczą, wspomnianą wcześniej drogą kalwaryjską i poczuć ducha dawnych wieków. Będąc w okolicy, warto przejść się po szlakach Parku Krajobrazowego Chełmy, zobaczyć piękne or- organy, małe organy myśliborskie na zboczach góry Rataj, przejść się malowniczym wąwozem myśliborskim, czy wspiąć się na wieżę widokową na Radogoście, z którego pięknie widać góry Kaczawskie, Rudawy Janowickie czy Karkonosze. Wszystkie te szczyty, łącznie z Górzcem, należą do Korony Kaczawskiej, którą osobiście również zdobywam i zachęcam również Was do podjęcia wyzwania. Jest to trzydzieści szczytów rozlokowanych na Pogórzu Kaczawskim oraz w Górach Kaczawskich, więc jest to na pewno ciekawe wyzwanie. To tyle, jeśli chodzi o teorię. Teraz pora sprawdzić te wszystkie wspaniałości na własne oczy. Chodźcie, au!